Kierowca. To było świetne!
Niesamowite.
Nigdy się tego nie nauczymy.
Och, nauczycie się. Musicie tylko poćwiczyć pod okiem kogoś doświadczonego. Będę was dopingować, dlatego przyniosłam pompony. Zostały mi jeszcze ze szkoły. Jesteście gotowe do ćwiczeń?
Pewnie.
Pewnie!
Dobrze, dziewczynki. Najpierw idźcie w lewo. Skręćcie w prawo. Brawo, Ruby! Brawo, Luizo!
Kierowca.
Kto jest najlepszy? Ruby i Luiza! Brawo, tak! A teraz poćwiczymy wyrzuty. Kiedy doliczę do trzech, podrzućcie batuty, obróćcie się, złapcie je i kręćcie nimi.
Myśli pani, że ta sztuczka nam się uda?
No jasne. Raz, dwa, trzy!
O, o, o.
Nie przejmujcie się, wyrzut i łapanie to najtrudniejszy element. Powinnam wam przynieść coś do picia. Przygotuję lemoniadę. A kiedy wrócę, sprawdzę, czy jesteście gotowe do następnych ćwiczeń.
Dobrze.
Dobrze. Kierowca.
Przypilnujcie dziecka, kiedy mnie nie będzie.
Przypilnujemy. Uwaga! Raz, dwa, trzy. Max! Luiza i ja ćwiczymy teraz bardzo trudny element. Zamiast urządzać wyścigi samochodowe, może pobawisz się czymś, co nam nie będzie przeszkadzać. Hmm. Proszę bardzo, Max. Pobaw się swoim piszczącym ślimakiem.
Kierowca.
No dobrze, Max. Możesz się pobawić swoim kierowcą, ale zostaw ten samochód.
Kierowca.
Raz,
Raz,
dwa,
dwa,
trzy.
trzy.
O! Max, mówiłam ci, że ćwiczymy z batutą. Odłóż samochód, dobrze?
Kierowca.
Później, Max. Proszę bardzo, pobaw się Pinokiem.
Kierowca.
Nie baw się samochodami. Patrz, Pinokio umie tańczyć.
Och, kierowca.
Teraz ty prowadź, Luizo.
Idziemy w lewo. Skręcamy w prawo. Kierowca. Gotowa? Raz, dwa, trzy.
O!
Udało mi się! Ruby? Gdzie jest twoja batuta?
Jest na dachu i nie chce spaść.
Dlaczego się tam znalazła?
Zgadnij.
A, już wiem.
Utknęła. I co ja mam teraz zrobić? Nie będę mogła ćwiczyć z panią Królisiewicz.
Mogę ci pożyczyć moją.
To byłoby niesprawiedliwe. Ty też musisz ćwiczyć. Popatrzę sobie. A? Złapię ją! A! Udało mi się!
Brawo, Ruby! Znakomicie! Tak szybko się nauczyłaś.
Troszeczkę pomógł mi w tym Max i jego
Kierowca.